Luty tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego. Warszawa. W sterylnym, zimnym biurze Milicji Obywatelskiej kobieta w znoszonym płaszczu stała przed beznamiętnym urzędnikiem. Powietrze było gęste od zapachu taniego tytoniu i mokrej wełny. Nie płakała, nie błagała. Patrzyła mężczyźnie prosto w oczy, a jej głos, choć cichy, przeciął pomieszczenie jak brzęk tłuczonego szkła. Oddacie mi go, albo każdy w tym budynku dowie się, co to znaczy stracić dziecko. Ta kobieta nazywała się Ewa Nowak. I przez następne trzydzieści lat jej historia będzie szeptana w państwowych domach dziecka i na cichych korytarzach władzy. Legenda matki z Mokotowa, cichej księgowej, która rozpoczęła jednoosobową wojnę z ludźmi, którzy ukradli jej syna. Ale żeby zrozumieć, jak prosta, praworządna matka, kobieta, która piekła miodownik na urodziny syna i wierzyła w obietnicę nowej Polski, przemieniła się w najbardziej osobistego i przerażającego ducha systemu. Musimy cofnąć się o sześć miesięcy, do słonecznego sierpniowego poranka i pukania do drzwi, od którego wszystko się zaczęło. szesnastego sierpnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku. Warszawa pachniała jeszcze kurzem niedawno odbudowanych kamienic i obietnicą. Dla Ewy Nowak ten zapach mieszał się z aromatem miodu i cynamonu, który wypełniał ich małe, dwupokojowe mieszkanie na Mokotowie. Ciepłe popołudniowe słońce wpadało przez umyte okna, kładąc złote prostokąty na wyszorowanej podłodze. To był jej mały, uporządkowany świat. W tym świecie wszystko miało swoje miejsce. Na komodzie stała fotografia męża w mundurze Armii Krajowej. Wyblakła pamiątka po mężczyźnie, którego kochała, i po świecie, który przeminął. Obok zeszyt syna, siedmioletniego Janka, z równo narysowanymi szlaczkami. Każda linia, każde pociągnięcie ołówka było dla niej dowodem, że życie toczy się dalej. Siedział przy kuchennym stole, małe stopy ledwo dotykały podłogi, a jego skupiona twarz pochylała się nad otwartą książką. Ewa postawiła przed nim talerz z kawałkiem miodownika. Ciasto było jeszcze ciepłe. Zjedz, Janku, nabierzesz sił do czytania, powiedziała cicho. Jej głos był jak ona sama, spokojny, uporządkowany.
Podniósł na nią wzrok, a w jego oczach odbijało się słońce. Uśmiechnął się, a w jego uśmiechu było całe jej życie. Był jej testamentem, jej jedynym powodem, by wierzyć w jutro w kraju, który zabrał jej przeszłość. Ten mały moment, ciepło ciasta, spokój w mieszkaniu, miłość w oczach dziecka, był jej fortecą, jej aktem oporu przeciwko wszechobecnej szarości. Był to ten rodzaj szczęścia, który jest tak kruchy, że aż boli. Na ulicy pod oknem zatrzymał się ciężki samochód. Dźwięk silnika był obcy, brutalny w tej popołudniowej ciszy. Ewa zignorowała go. To na pewno nie do nich. siedemnastego sierpnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku. Pukanie do drzwi było głośne i stanowcze. Nie tak pukali sąsiedzi. To było pukanie, które nie prosiło, lecz żądało. Ewa otworzyła. W progu stało dwóch mężczyzn w cywilnych płaszczach i kobieta o surowej twarzy urzędniczki z opieki społecznej. Ich spojrzenia były pozbawione jakiejkolwiek emocji, jakby patrzyli na mebel, a nie na człowieka. Obywatelka Ewa Nowak? Zapytał jeden z mężczyzn. Jego głos pasował do pukania. Tak, o co chodzi? Nie odpowiedział. Wsunął jej w rękę arkusz szarego papieru. Ewa spojrzała na maszynowy druk. Słowa były zimne i ostre jak odłamki szkła. Decyzją Wydziału Daszą Społecznych w związku z reakcyjną przeszłością rodziny dla dobra dziecka. Umieszczenie w państwowej placówce opiekuńczej. Pod spodem widniała pieczęć z orłem bez korony i nieczytelny podpis. Major Zygmunt Bielas. To jakaś pomyłka, powiedziała, a jej spokojny, uporządkowany świat zaczął pękać. Mój mąż walczył za ten kraj. Ja pracuję. Syn jest zadbany. Dobrze się uczy. To nie jest dyskusja, obywatelko, przerwała jej kobieta. Działamy dla dobra dziecka. Państwo wie lepiej. Weszli do środka, nie czekając na zaproszenie. Janek, przestraszony, wybiegł ze swojego pokoju i przytulił się do nogi matki. Jeden z mężczyzn podszedł do niego. Chodź, chłopcze, pojedziesz w nowe, lepsze miejsce. Ewa krzyknęła. To nie był krzyk, to był dźwięk rozrywanej duszy. Rzuciła się w ich stronę, ale drugi mężczyzna złapał ją mocno za ramię. Jego uścisk był jak stal. Proszę nie utrudniać, to tylko pogorszy sytuację. Płacz Janka, wyrywanego z jej objęć, odbijał się od ścian małego mieszkania. Dźwięk ten wypełnił każdy kąt, każdą szczelinę, plamiąc wspomnienia o zapachu miodownika i ciepłym słońcu.
Kobieta z opieki społecznej wzięła Janka za rękę i pociągnęła go w stronę drzwi. Ostatnie, co Ewa zobaczyła, to przerażone oczy syna, wpatrzone w nią ponad ramieniem obcej kobiety. Potem drzwi zamknęły się z głuchym trzaskiem. Cisza, która nastała, była głośniejsza niż jakikolwiek krzyk. Ewa stała nieruchomo na środku pokoju. Na stole leżał nietknięty kawałek ciasta. Słońce wciąż świeciło, ale w jej świecie zapanowała wieczna, lodowata noc. W tej ciszy narodziło się pytanie. Nie dlaczego, ale co teraz zrobię? Jej uporządkowany świat legł w gruzach, ale pod gruzami tliła się zimna, spokojna furia. Tego dnia Ewa Nowak, księgowa, umarła. trzydziestego października tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku. Gmach Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego był jak kamienny grobowiec. Jego korytarze, wyłożone brudnym linoleum, odbijały echem kroki petentów i obojętny szum biurokratycznej machiny. Przez dwa miesiące Ewa żyła w tym labiryncie, ucząc się jego rytmu. Czekała w niekończących się kolejkach, wypełniała absurdalne formularze i składała podania, które trafiały do szuflad, by tam umrzeć. Każdego dnia przychodziła ubrana w ten sam szary, nijaki płaszcz, stając się częścią tapety. Jej twarz przybrała maskę pokory, ale za nią kryła się metodyczna precyzja księgowej. Słuchała, obserwowała, uczyła się języka systemu, języka paragrafów, pieczątek i niepisanych zasad. To była jej naiwna wiara, jej ślepa plama, że w tym chaosie musi istnieć jakaś logika, jakiś błąd, którego można się uczepić. Znalazła go. Drobna niezgodność w numeracji protokołów, proceduralne niedopatrzenie, które pozwoliło jej ominąć niższego urzędnika i zażądać spotkania z jego przełożonym. To była jej pierwsza mała wygrana. Kruchy moment nadziei. Ale nadzieja zgasła, gdy wprowadzono ją do gabinetu majora Zygmunta Bielasa. Pokój był duży, wyłożony ciemnym drewnem. Za masywnym biurkiem siedział mężczyzna o twarzy człowieka, który wierzy, że posiadł prawdę absolutną. Jego spojrzenie było zimne i analityczne.
Na wypolerowanej powierzchni biurka odbijała się jej twarz. Zmęczona, ale zdeterminowana. Ewa wyłożyła swoją sprawę. Mówiła spokojnie, logicznie, przedstawiając fakty, powołując się na przepisy. Nie prosiła, argumentowała. Bielas słuchał jej w milczeniu, bawiąc się wiecznym piórem. Gdy skończyła, uśmiechnął się lekko. To nie był uśmiech. To było obnażenie władzy. Obywatelko Nowak, powiedział cicho, a jego głos był gładki i niebezpieczny. Podziwiam waszą skrupulatność, ale tracicie czas. Wasz syn jest tam, gdzie jego miejsce. Wychowujemy nowe pokolenie, wolne od waszej skażonej przeszłości. Jesteście reliktem, a państwo dba o przyszłość. Proszę wracać do domu. Nie ma tu dla was nic więcej. W tym momencie jej wiara w system umarła. Zrozumiała, że nie walczy z błędem. Walczy z zamierzoną, logiczną i absolutną wolą. Wyszła z jego gabinetu, a echo jego słów dudniło jej w głowie. Ale nie była złamana. Była wolna. Wolna od iluzji. Jej cel się nie zmienił. Zmieniły się metody. Skoro prawo było bronią systemu, ona musiała znaleźć inną. Archiwum mieściło się w wilgotnej piwnicy. Powietrze było ciężkie od zapachu starego papieru i kurzu. Za stertami teczek przy małej lampce siedziała Irena Wójcik. Starsza kobieta o zmęczonych oczach, które widziały zbyt wiele. Ewa podeszła do jej biurka. Nie błagała. Położyła na blacie numer sprawy Janka. Muszę wiedzieć, gdzie on jest, powiedziała. Irena spojrzała na nią z nad okularów. Widziała już setki takich kobiet. Widziała ich ból, ich desperację, ale w oczach Ewy było coś innego. Chłodna determinacja. Przez chwilę wahała się, ważąc ryzyko. Wspomnienie własnego brata, który zniknął bez śladu, przeważyło szale. Przyjdź jutro przed zamknięciem, szepnęła, nie podnosząc wzroku. Zobaczę, co da się zrobić. To był początek ich cichego, niebezpiecznego sojuszu. Mały akt ludzkiej przyzwoitości w nieludzkim świecie. dwudziestego czwartego grudnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku. Wigilia. Warszawa była przykryta cienką warstwą śniegu, a przez okna kamienic migotały światła choinek. Ewa spotkała się z Ireną w pustym archiwum. Kobieta podała jej cienką, pożółkłą teczkę.
To wszystko, co znalazłam, powiedziała nerwowo. Proszę, weź to i idź. Ewa otworzyła teczkę. Spodziewała się raportów, ocen, protokołu przeniesienia Janka. Zamiast tego jej palce dotknęły dokumentu oznaczonego klauzulą tajne specjalnego znaczenia. Tytuł brzmiał Program Zorza. Dyrektywa operacyjna. Czytała, a jej serce zamieniało się w kawałek lodu. To nie była sprawa Janka Nowaka. To był plan. Systematyczna, precyzyjnie opracowana kampania. Były tam listy nazwisk, dzieci i ich rodziców. Były kryteria selekcji, element niepewny, rodziny reakcyjne, osieroceni przez wrogów ludu. Były instrukcje dotyczące procedur, psychologicznego przygotowania, zacierania śladów. Jej osobista tragedia rozpuściła się w ogromie zbrodni. To nie była pomyłka. To była fabryka. Fabryka, która kradła dzieci, by produkować nowych, wiernych obywateli. A Zygmunt Bielas nie był zwykłym urzędnikiem. Był jej architektem. W tym momencie coś w niej pękło i jednocześnie scaliło się w nową, twardą całość. Jej żal ustąpił miejsca zimnej, krystalicznej furii. Już nie chodziło tylko o odzyskanie syna. Chodziło o zniszczenie tej fabryki i jej twórcy. Z ofiary stała się myśliwym. Podniosła wzrok na Irenę. To nie jest błąd, powiedziała, a jej głos był pozbawiony jakichkolwiek emocji. To jest plan. Irena cofnęła się o krok, przerażona spokojem w głosie Ewy. Zrozumiała, że pomogła obudzić coś, czego system powinien się bać. dwudziestego dziewiątego stycznia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku. Mając nazwiska z listy, Ewa zaczęła działać. Poruszała się jak duch, odnajdując inne matki. Spotykały się w ukryciu, w parkach, w kolejkach po mleko, wymieniając szeptem informacje. Budowała sieć. Małą, kruchą sieć oporu, utkaną ze wspólnego bólu i determinacji. Ale Bielas nie był głupcem. Zauważył, że skargi ustały, a w ich miejsce pojawiła się zorganizowana cisza. A cisza była bardziej niebezpieczna niż krzyki. Zastawił pułapkę. Znalazł słabe ogniwo. Ojca jednej z dziewczynek, złamanego człowieka, którego szantażował obietnicą lepszych leków dla chorej żony. Mężczyzna pękł.
Ewa szła na umówione spotkanie w małej kawiarni, gdy zobaczyła go stojącego po drugiej stronie ulicy. Jego twarz była maską cierpienia. Spojrzał na nią, a potem subtelnie potrząsnął głową. Ostrzeżenie. W tej samej chwili Ewa zauważyła dwóch mężczyzn w płaszczach stojących w bramie obok kawiarni. Zamarła. Wszystko stracone. Zawróciła i wtopiła się w tłum. Biegła przez mokre, oblodzone ulice Warszawy, a w jej głowie dudniła tylko jedna myśl. Irena. Gdy dotarła do archiwum, było już za późno. Krzesło Ireny było puste, a w powietrzu unosił się zapach strachu. Tego samego dnia dowiedziała się od jednego z kontaktów, że Janek został przeniesiony. Przewieziono go do specjalnego ośrodka gdzieś na wschodniej granicy. Bez nazwy, bez adresu. Zniknął. Tę noc spędziła w opuszczonym mieszkaniu znajomego, który uciekł na zachód. Była sama, poszukiwana, bez dokumentów, bez sojuszników. Jej sieć została zniszczona. Jej jedyna przyjaciółka trafiła w ręce U B. Jej syn zniknął bez śladu. System wygrał. Leżała na zimnej podłodze, a rozpacz była fizycznym ciężarem, który uniemożliwiał jej oddychanie. Wszystko stracone, ale gdy leżała w ciemności, wsłuchując się w bicie własnego serca, coś się w niej poruszyło. Nie była to nadzieja. To było coś twardszego. Spojrzała na swoje ręce. To nie były już ręce matki, która piekła ciasto. To były ręce księgowej. Odebrali jej wszystko. Został jej tylko umysł. Umysł, który potrafił widzieć wzory w chaosie. W tej najciemniejszej godzinie zrozumiała. Jej jedyną, ostatnią bronią była ona sama. dziesiątego lutego tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku. W zimnym, wilgotnym pokoju, przy chybotliwym blasku pojedynczej świecy, Ewa Nowak budowała swoją broń. Nie potrzebowała już skradzionych dokumentów. Posiadała coś cenniejszego – ich pamięć. Na brudnej ścianie, kawałkiem węgla, odtworzyła całą strukturę programu Zorza. Rysowała schematy, łączyła nazwiska z datami, przepływy funduszy z numerami rozkazów. To nie była już tylko mapa zbrodni. To był rentgen systemu, obnażający jego wewnętrzną logikę. I w tej logice Ewa szukała pęknięcia. Wtem doznała olśnienia. Błysku tak jasnego i zimnego, że aż zaparło jej dech.
Przez cały ten czas próbowała udowodnić, że Bielas popełnił zbrodnię. To był jej błąd. W świecie, który zbudował, zbrodnia była cnotą. Ale istniał grzech o wiele cięższy. Grzech, którego system nigdy nie wybaczał. Nielojalność. Paranoja była krwią w żyłach tej władzy. Każdy bał się każdego, a największym strachem nie było zło, lecz podejrzenie o działanie na własną rękę. Ona nie musiała demaskować jego programu przed światem. Musiała sprawić, by jego przełożeni uwierzyli, że program jest tylko jego. Zaczęła pisać. Przez dwie noce, bez snu, napędzana czarną kawą i zimną furią, tworzyła arcydzieło biurokratycznej fikcji. Jej narzędziami były skradziony papier firmowy U B, podrobione atramenty i jej genialna pamięć do liczb i stylu urzędowego. Nie pisała o porwanych dzieciach. Pisała o niezaksięgowanych środkach operacyjnych. Nie o zniszczonych rodzinach, lecz o potencjalnym zagrożeniu dla bezpieczeństwa państwa poprzez tworzenie nieautoryzowanych struktur. Fałszowała księgi rachunkowe, raporty, donosy. Stworzyła papierowy fantom, który przedstawiał program Zorza, nie jako ideologiczną misję, ale jako prywatne imperium majora Bielasa. Skorumpowaną, niekontrolowaną operację, która mogła w każdej chwili skompromitować jego zwierzchników. Wplotła w to wszystko prawdziwe nazwiska i daty, nadając fałszerstwu przerażającą wiarygodność. Gdy skończyła, w jej oczach nie było już rozpaczy. Była tylko spokojna, chirurgiczna precyzja. Miała swoją bombę. Pozostało tylko podłożyć ląd. Anonimowy list wysłany z poczty na drugim końcu miasta, zaadresowany do bezpośredniego przełożonego Bielasa, pułkownika Zaręby z Departamentu Kontroli Wewnętrznej U B. Pułapka była zastawiona. trzynastego lutego tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku Ewa Nowak weszła do gmachu Komendy Głównej Milicji Obywatelskiej. Nie ukrywała się. Szła środkiem korytarza, a jej kroki odbijały się echem od kamiennej posadzki. Jej szary płaszcz był ten sam, ale kobieta w nim była inna. Podeszła do okienka dyżurnego, a jej twarz była spokojna jak zamarznięte jezioro. To był jej ostatni genialny ruch. W tej samej godzinie, w której pułkownik Zaręba otwierał jej anonimową przesyłkę, ona dobrowolnie stawiała się w paszczy lwa.
Wiedziała, że będą sprawdzać i znajdą w aktach, że Ewa Nowak, matka jednego z porwanych dzieci, właśnie w tym momencie rzuciła im wyzwanie. Jej obecność była potwierdzeniem, iskrą, która odpali ładunek. Spojrzała na beznamiętną twarz urzędnika za szybą. Powietrze było gęste od zapachu taniego tytoniu i mokrej wełny. To był ten sam zapach, który czuła, gdy składając kolejne bezużyteczne podania, uczyła się ich języka. Ale teraz to ona dyktowała warunki. Jej głos, cichy, ale twardy jak diament, przeciął pomieszczenie. Oddacie mi go! Albo każdy w tym budynku dowie się, co to znaczy stracić dziecko. W tym samym momencie, w innym gabinecie, w innej części Warszawy, pułkownik Zaręba skończył czytać. Pot spływał mu po skroni. Na papierze widział nie ideologiczną krucjatę, ale siedlisko zdrady. Bielas, jego podwładny, działał sam. Tworzył własną siatkę, defraudował fundusze. Zbudował imperium, które w każdej chwili mogło eksplodować, grzebiąc pod gruzami samego Zarębę. Paranoja zacisnęła swoje lodowate palce na jego sercu. Podniósł słuchawkę telefonu. Dajcie mi aresztantów. Dwóch. Do gabinetu majora Bielasa. Natychmiast. Gdy Ewa stała w milczeniu przed oszołomionym urzędnikiem, dwaj agenci U B weszli do gabinetu Zygmunta Bielasa. Major spojrzał na nich ze zdziwieniem, a potem z niedowierzaniem. Co to ma znaczyć, towarzysze? Jesteście aresztowani pod zarzutem działalności antypaństwowej, powiedział jeden z nich, a metaliczny szczęk kajdanek odbił się echem w pokoju wyłożonym ciemnym drewnem. System pożerał własne dziecko. Kilka dni później do drzwi mieszkania Ewy zapukano. Cicho, niepewnie, otworzyła. W progu stał Janek. Był chudszy, a w jego oczach czaił się cień, którego nie było tam wcześniej. Nie rzucili się sobie w ramiona. Nie było krzyków radości. Po prostu stali i patrzyli na siebie przez długą chwilę, a cisza między nimi była cięższa niż wszystkie wypowiedziane słowa świata. Potem Ewa przyciągnęła go do siebie i trzymała mocno, czując bicie jego małego serca przy swoim. Odzyskała go. Ale oboje byli inni, zmienieni na zawsze. Wtedy zrozumiała. Myślałam, że sprawiedliwość to odzyskać to, co skradziono. Teraz wiem, że prawdziwa sprawiedliwość to sprawić, by ta kradzież nigdy więcej się nie powtórzyła. Rok później. Zima tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty trzeci.
Ewa Nowak stała w cieniu bramy, obserwując kobietę płaczącą na ławce w parku. Wiedziała, kim jest. Jej nazwisko było na liście, którą zapamiętała. Podeszła i usiadła obok niej. Nic nie powiedziała. Po prostu położyła na ławce małą, złożoną karteczkę i odeszła, znikając w szarym tłumie. Kobieta otworzyła kartkę. Był na niej tylko adres i jedno zdanie. Niech pani zapyta o doktora Kowalskiego. Proszę powiedzieć, że przysyła panią matka z Mokotowa. Wojna się nie skończyła. Dopiero się zaczynała.